Usiądź w wygodnej, ale uważnej pozycji. Znajdź komfortowe, bezpieczne miejsce. Zamknij oczy. Jeśli to za trudne, możesz je lekko przymknąć. Możesz najpierw skupić się na obserwowaniu swojego oddechu. Teraz zwróć uwagę na swoje emocje. Jakie się pojawiają właśnie teraz. Nie próbuj ich zmieniać, tylko obserwuj je. Nie próbuj odpychać od siebie niczego, co się pojawia. Zauważ, że mimo to, że nie próbujesz niczego zmieniać, emocje zmieniają się mimowolnie. Wyobraź sobie, że jesteś na plaży. Stoisz nad brzegiem morza i obserwujesz fale. Fale przychodzą i odchodzą. Każda kolejna fala jest inna od poprzedniej. Zwróć uwagę, że twoje emocje mogą podobnie przychodzić i odchodzić. Cały czas je obserwuj.
One przychodzą i odchodzą. Gdy już przestaniesz obserwować swoje emocje, możesz ponownie skupić się na swoim oddechu, który jest Twoją kotwicą do teraźniejszości. Gdy usłyszysz dźwięk dzwonka, możesz zakończyć praktykę lub kontynuować, jeśli masz na to ochotę.